Wojna domowa, czyli potyczki damsko-męskie.
Panie Krzysztofie, czy tłumaczenie i krzyk na osobę pijącą przynosi jakikolwiek efekt?
Nie przynosi, bo, dlatego że z, z tłumaczeniem i krzykiem jest tak, że stanowi to w następnej chwili powód do tego, żeby z powrotem sięgać po alkohol. Słowa bardzo rzadko docierają do osoby uzależnionej, bardziej czyny. To to jest takie czyny, czyli wdrażanie swoich postanowień i gróźb w życie. Nie bardzo często bliskie osoby straszą, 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 stają się niewiarygodne. Więc jeżeli nie ponosimy konsekwencji, nie tylko osoba uzależniona, ale w szczególności, bo o tym mówimy, no to dlaczego ma przestać pić?
Mhm. Jeszcze to...
Je- jeżeli ja coś zawaliłem, a żona dla mnie załatwi.
Mhm.
Wypije, ona tylko pokrzyczy. Ja wiem, że pokrzyczy przez piętnaście minut i, czy tam pięć i, i będzie spokojnie.
Czyli ta nasza niekonsekwencja.
Ale załatwi za mnie wszystko. Ja mam i tak wszystko podane. Nie mam ugotowane, uprasowane, nawet pójdzie załatwić za mnie zwolnienie, jeżeli zawalę pracę. Więc o co chodzi?
Mhm. Czy pani miała wokół siebie takie osoby, które próbowały w ten sposób właśnie pani pomagać? Mama?
To znaczy ja... Jeżeli o mnie chodzi, no to moja mama też, może to się wyda <laughs> dziwne, ale moja mama ani sobie nie zdawała nigdy sprawy z tego, co się dzieje. Rodzice nigdy nie zauważyli, ja się wyprowadziłam z domu mając dwadzieścia jeden lat. W związku z tym, no to były tak kontakty na tyle rzadkie, że, że można to jakoś ukryć.
Mhm.
Zawsze sobie dobrze radziłam. To też był taki powód. Zawsze spadałam na cztery łapy jakoś tam finansowo, także no tu nie poszłam, tam nie poszłam. No mówię, wolny zawód to można, jeżeli chodzi o pracę, jakoś przejść. Natomiast ja miałam z drugiej strony kiedyś już będąc w terapii kontakt z chłopakiem, z mężczyzną, który jest uzależniony od heroiny. No jest czynny w nałogu, jest w każdym bądź razie i tutaj i z Krzyśkiem, bo Krzysiek zna sprawę i rozmawialiśmy i ja strasznie się męczyłam, bo trochę i chciałam mu pomóc, nie chciałam z nim zrywać kontaktu. I to właśnie było to, co pani mówi, że jakakolwiek rozmowa z nim, z mojego punktu widzenia, to myśmy byli po dwóch różnych stronach barykady, bo cokolwiek ja bym nie powiedziała, służyło jemu do tego, żeby stwierdzić, no tak, no to ja mam jednak rację, prawda? Ze mną jeszcze wszystko jest w porządku, ja wszystko kontroluję. Przecież proszę, spotykam się tutaj z tą dziewczyną, ona nie pije, ona jest z tego dobrego świata. No więc ja nie jestem aż na takim dnie, jeszcze mam pieniądze, prawda? Jeszcze nie jestem na dworcu centralnym i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I ja w końcu podjęłam decyzję po prostu o zerwaniu kontaktu z nim. Zerwaniu kontaktu z dwóch powodów. Z powodu pierwszego, żeby siebie ratować, bo te emocje, które temu towarzyszyły i to nakręcanie się wzajemne, to była tylko niestety droga w jedną stronę. A po drugie wiedziałam, że jakby no o czym miałam z nim rozmawiać. Tutaj jakby możliwość przetłumaczenia już on tego nie widzi, bo on tego nie chce zobaczyć. I cokolwiek nie powiem, będzie użyte przeciwko mnie. To znaczy wszystko sobie wytłumaczy tak, jak sobie chce wytłumaczyć osoba, która jest uzależniona.
Pierwszy krok e, osób bliskich osobie uzależnionej, to co to powinno być?
Generalnie konsekwencja, ale...
Tak, generalnie konsekwencje, co jest bardzo trudne, no bo ważne jest w tym, żeby przy, tej, przy tym kochaniu za, zachować zdrowy rozsądek też, no a, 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 a często to nie idzie w parze, nie? Że miłość zalewa rozum i nie widzi się, nie widzi się realiów.
Bo to są emocje, bo to są bliscy ludzie, trudno o to.
Dokładnie, to jest bardzo trudne, więc jeżeli pierwszy krok to jeżeli ja sobie nie radzę, nie? Czyli ja jako osoba bliska osoby uzależnionej lub nadużywającej alkoholu, ja chcę zobaczyć, jak sobie pomóc i pośrednio poprzez pomoc sobie pomóc tej drugiej osobie. Wtedy to jest najwłaściwsze, najprostsze, no bo rzeczywiście to jest trudna miłość, tak jak jest tytuł audycji, że mm, brutalnie powiem, że czasami najlepszym pomaganiem jest pomaganie bez, bez żadnej pomocy tej osobie. Nie? W imię jej dobra czasami trzeba pozwolić jej ponieść konsekwencje. Jest to bardzo trudne i bardzo mało realne, że się zrobi to samego bez jakiegoś wspomagania, bez, bez fachowej pomocy, bez, bez osób, które są w takim samym położeniu i terapeutów, którzy się na tym znają.
Mhm.
To jest ten pierwszy krok. Czasami się udaje tak, że po takiej sytuacji spektakularnej, kiedy ktoś pijąc spowoduje coś złego, nie? Czy wypadek, czy wyrzucenie z pracy, czy awanturę, twarde słowo, choć pójdziemy na jedną wizytę, czasami wystarczy. Nie? Jest to bardzo różnie. Najgorsze jest to, jeżeli się tylko krzyczy, tak jak pani powiedziała, tylko się wymusza obietnicę, że nie będę pił.
Mhm.
Oczywiście to się nie spełni, nie ma szans. Nie, to jest choroba, no siłą woli się kataru nie zatrzyma.
Ale bardzo chcemy w to wierzyć, że ten ktoś dotrzyma słowa.
Tak.
Mhm. Czy pani obiecywała komuś?
Nie, nigdy. Ja zawsze, no nie wiem, czy jestem to jakimś, i czy w ogóle można mówić o jakichś takich typowych przypadkach, ale ja zawsze byłam sobie sama sterem i żeglarzem i okrętem na takiej zasadzie troszeczkę zbuntowanej osoby, więc nigdy niczego nie obiecywałam i natomiast obiecywałam milion razy sama sobie. Jeszcze nie uświadomiwszy sobie, co tak, znaczy bez nazwania tego problemu, prawda?
Mhm.
Ale wiedziałam, już coś jest nie tak. I pierwszym takim objawem, pierwszym takim symptomem to wcale nie było to, że ktoś mnie z pracy wyrzucił, czy zabrakło mi pieniędzy, tylko było drastycznie um, spadające samopoczucie, to znaczy depresję i, i, i ogólnie taki stan psychiczny bardzo zły i e, pogorszenie się stanu intelektualnego. A ponieważ ja pracuję głową, no to dotarło do mnie powoli, bo to już tego już się nie dało dłużej kryć, że no, jeżeli jeszcze trochę w ten sposób będzie się działo, to, to, to po prostu skończę na dnie.
Mhm.
Bo nie będę miała jak pracować. I za mnie już nikt nie stanie w szranki, bo ja robię to sama, prawda?
Mhm.
Nie będzie nikt za mnie krył niczego. Także nie, ja nie obiecywałam, mnie obiecywano natomiast. <laughs> I to się nigdy nie spełniało, dlatego ja mówię o tym poprzednim, tej poprzedniej znajomości, że kiedyś byłam na szukając pomocy, bo pomocy dla tej, w tej sytuacji konkretnej.
Mhm.
Wtedy byłam i u, u Krzyśka, i u Agnieszki na terapii i poszłam na, na A i chodziłam i płakałam i dlaczego i po co i co mam zrobić. I nikt mi nic nie powiedział tam, no bo nie udziela się porad takich bezpośrednich, ale powiedziano mi taką <laughs> historyjkę o myszach, które wpadły do garnka ze śmietaną.
Mhm.
I się w tym garnku zaczęły topić, jedna drugą łapała, no i tak się podtapiały, prawda? Raz jedna wyszła, raz druga, a w końcu ta jedna mysz uciekła. I uciekła z tego garnka, a ta druga mysz tak długo przybierała łapami, aż ubiła masło.
Mhm.
No i chyba to jest jedyna, tak, recepta.
Proste historie są bardzo mądre. Mhm.
Rzeczywiście jest tak, jak powiedziałaś, że najważniejsze jest, i to jest tak na, następna rzecz, kiedy można spostrzec moment, że coś jest ze mną nie tak, to jest e, jak sobie obiecuję i tej obietnicy nie spełniam, nie? Że nie mogę sobie spojrzeć prosto w oczy, e, że pamiętam, jak długo nie piłem, że pamiętam, że miałem nie pić, że miałem się nie upić, że miałem wypić mniej. To mocno zalega, to się widzi, od tego się nie ucieknie, nie? No a sposobem rozwiązania patologicznym złym jest znowu sięganie po alkohol, żeby, żeby tego nie doświadczać, nie?
Mhm.
Tego wstydu przed samym sobą.
Wojna domowa, czyli potyczki damsko-męskie.